Pokój, dobro. Dzisiaj będzie krótko, bo czas jest krótki. Ogólnie w ogóle czas jest przecież krótki. I chciałbym tylko podzielić się myślą dotyczącą powołania Mateusza. Wiemy, że kiedy Jezus go powołuje, no to jest Mateusz celnikiem. Nie do końca wiemy, co to znaczy. Czy pobierał cło, czy zbierał podatki. Podatki w takim znaczeniu, że regularnie kasował swoich pobratymców z pieniędzy właśnie, czy też pobierał cło z racji wwożenia towarów do miasta albo wpływania. Nie, jak nazwać kogoś, kto łódką wpływa towar do miasta? Nie, łódką się wpływa, ale jeśli ktoś towar do miasta przetransportowuje łódką, tak to powiedzieć, że on wpływa towar, wpływowuje towar, wpływołodzi towar. No w każdym razie ci, którzy towar pod tytułem ryby przede wszystkim do miasta przetransportowywali, no to musieli zapłacić też za to cło. Tak czy siak Mateusz jest związany z pieniędzmi, które kasuje i tak jak pamiętamy, polegało to najczęściej i najprawdopodobniej na tym, że ktoś, kto taką funkcję pełnił, musiał ryczałt zwrócić, przekazać władzom, tym, którzy go najmowali, natomiast resztę, którą zbierał, to stanowiło już jego własność, jego zarobek. Stąd jasne jest, że im więcej zebrali, tym więcej mieli dla siebie, a ponieważ działali z ramienia władzy, czy to będzie władza na początku, jeśli mówimy o Judei, to zanim nastała władza rzymska bezpośrednio, czyli był namiestnik Cezara. Jeśli mówimy o czasie wcześniejszym, czyli wtedy, kiedy jeszcze był król, kiedy rządził Herod, no to ktoś, kto był pod bezpośrednią władzą Heroda, ale później już kiedy nastał Piłat, no to władza rzymska była sprawowana bezpośrednio przez Rzymianina. No tak czy siak, ten, który pieniądze zbierał w sensie oficjalnym, miał pod ręką możliwość powołania się na władzę, zarówno w sensie takim słownym, czyli mógł powiedzieć, że jak mi nie dasz pieniędzy, to ja coś tam zrobię i doniosę na ciebie władzą, albo po prostu mógł też straszyć władzą w znaczeniu żołnierzy rzymskich, którzy mogliby jakoś zareagować. No, tak czy siak, kiedy Jezus powołuje Mateusza, on takie funkcje pełni i to dla nas jest zrozumiałe, że jest znienawidzony przez swoich pobratymców, przez mieszkańców miasta.
I tym samym nie ma z nimi jakiejś relacji, nie czuje się dobrze z pewnością w ich towarzystwie. Oni go nie tylko unikają, ale też być może w jakiś sposób dają mu poznać, że go nie cierpią, że go nienawidzą. Więc kiedy wiemy, że Mateusz na wezwanie Jezusa wstaje i idzie za nim, mamy też w tej drugiej relacji jasno powiedziane, że zostawia wszystko, idzie za nim, to co to wszystko może znaczyć? Co możemy rozumieć? No przede wszystkim jakieś towary czy pieniądze, które były w jego biurze, w tej komorze celnej, no bo nie zostawia wszystkiego w znaczeniu wszystkiego, wszystkiego, bo potem w swoim domu przecież jeszcze wyprawia ucztę, na którą zaprasza Jezusa, jego uczniów i innych celników, więc coś tam jeszcze mu zostało. Ale myślę sobie, że to wszystko możemy rozumieć troszkę odwrotnie. Mianowicie nie tylko jako rzeczy materialne, które Mateusz gromadził czy zgromadził, ale bardziej jako z jednej strony zło, którego się dopuścił, to znaczy sytuacje, w których przesadnie działał, nadużywał swojej władzy, więc ludzi krzywdził, ranił, i z drugiej strony też bagażem było to, co ludzie o nim myśleli i co musiało absolutnie też przeniknąć do jego serca, do jego głowy, do jego myślenia, bo jest niemożliwe, żeby obracać się dłuższy czas w środowisku, które w jakiś sposób mnie widzi, żeby ten sposób widzenia jakoś do mnie nie przeniknął. Bardziej lub mniej. Możemy się przed tym bronić, możemy próbować unikać przyjmowania takiego punktu widzenia, ale gdzieś tak czy siak będzie nam to do głowy się dobijać. Więc myślę, że Mateusz zostawił wszystko, to znaczy z jednej strony uwolnił się od tego ciężaru zła, który popełnił. Nie w znaczeniu, że odrzucił to zło, czy wyrzekł się go w sensie to nie ja zrobiłem albo nie moja wina, tylko raczej na zasadzie takiej, że odnalazł jakąś siłę, żeby stanąć wobec tego, co zrobił. Żeby już się nie kryć, nie chować, nie oszukiwać siebie, że to nie było nic złego, albo że się komuś należało, albo coś tam jeszcze. On być może zdobył pierwszy raz w życiu odwagę, żeby stanąć naprzeciwko tego, co zrobił. I teraz ten moment, kiedy Mateusz wstaje, kiedy Jezus daje mu słowo, które Mateusza podrywa, pociąga, uzdrawia, ożywia, to jest też ukazanie tej siły, którą Mateusz dostaje, żeby stanąć wobec zła, które popełnił. Żeby być może też konkretnie, fizycznie zatroszczyć się o te osoby, które skrzywdził. To będziemy widzieć dokładnie potem w reakcji Zacheusza na To wezwanie Jezusa, zejdź z drzewa, bo muszę się zatrzymać dzisiaj w twoim domu. Więc z jednej strony widzę w powołaniu Mateusza tę wielką łaskę, którą on otrzymuje, siły do tego, żeby stanąć twarzą w twarz ze złem, które popełnił, ale tylko dlatego, że staje przy Jezusie, że staje wobec Jezusa. To jest jedyny moment w życiu, kiedy mamy siłę stanąć twarzą w twarz ze złem, które popełniliśmy i nie reagować jak Judasz. Bo bez Jezusa, jeśli będziemy próbowali się mierzyć z naszą przeszłością, czy po prostu z naszym grzechem, szczególnie w relacji do drugiego człowieka, kiedy być może widzimy jego cierpienie, może nasze działania złe miały jakiś trwały skutek w życiu drugiego człowieka, więc kiedy nasze serce zostaje oczyszczone, dotknięte słowem, dotknięte łaską, i jeśli porwiemy się na to, żeby stawać wobec naszych grzechów bez Pana Jezusa, to nas bardzo głęboko porani, poniszczy, więc musimy koniecznie robić to w obecności Pana Jezusa. Co zrobił Mateusz? I ta druga rzecz niesamowita, którą widzę w tym momencie powołania celnika, to to, że on ma też odwagę zostawić wszystko to, co mówili o nim ludzie, opinie, które, co tu dużo mówić, no były w większości prawdziwe, ale nawet nie chodzi o opinię w znaczeniu powiedzenie, że ten jest drań, bo wziął za dużo pieniędzy jako celnik ode mnie. Bardziej mi chodzi o stosunek ludzi, o tę niechęć, o traktowanie Mateusza jako kogoś najgorszego. Celnicy i grzesznicy to jest jakby jedna materia, jakby w jedno się zlali, więc w oczach ludzi no to był ktoś, no, ktoś z samego dna. Więc trudno żyć na samym dnie, nawet jeśli będzie to tylko w opiniach innych, ale w opinii większości z pewnością. Więc Mateusz dostaje siłę, żeby zostawić to wszystko, żeby zacząć na nowo. Zgadza się, czy tak mówiąc w cudzysłowie, pozwala sobie na to, żeby przyjąć łaskę Jezusa i zobaczyć siebie zupełnie w nowym świetle, czyli w taki sposób, w jaki widzi go Jezus. W jaki sposób go widzi? No w taki, że go powołuje, że wzywa go, żeby poszedł za nim, że pociąga go. Oczywiście Mateusz jeszcze nie wie dzisiaj, co się stanie, co to znaczy idź za mną, naśladuj mnie, bądź blisko mnie, rób to, co ja, szukaj moich śladów, użyj potem mojej mocy, którą ci dam i tak dalej, i tak dalej. On jeszcze tego nie wie, ale z pewnością to spotkanie musiało być dla Mateusza mocne. On na pewno o Jezusie słyszał, nie ma dwóch zdań. On prawdopodobnie też był świadkiem jakichś być może wydarzeń, w sensie cudów, czy może gdzieś Jezusa słyszał, ale na pewno słyszał o nim, więc wiedział, kto to jest. I Jezus już przecież w Galilei był sławny. Wiemy, że tam rozpoczyna się jego działalność i Tam dokonuje tych wielkich cudów, więc ludzie o tym mówili, ta wieść się roznosiła lotem błyskawicy, więc ktoś taki jak Mateusz na pewno słyszał o Jezusie i też dla niego musiało być bardzo mocne, że spośród wszystkich ludzi dookoła ten słynny nauczyciel, ten cudotwórca, ten niezwykły człowiek przychodzi właśnie do niego. Więc rozumiem zostawić wszystko w znaczeniu Mateusza. Z jednej strony mieć odwagę stanąć wobec swojego grzechu, już nie uciekać, nie oszukiwać się, że to nic takiego, że wszyscy to robią i tak dalej, i tak dalej, że ja nie chciałem i coś tam, albo próbuję zapomnieć, próbuję wyprzeć to z pamięci. I z drugiej strony mam odwagę zostawić wszelkie opinie, nawet moje własne o mnie samym, o mojej przeszłości czy o mojej przyszłości także. I mam odwagę uchwycić się tego, co przygotował dla mnie Pan Jezus. Nie w znaczeniu nawet powołania, w sensie formalnym, powołania do zakonu kapłańskiego, ale po prostu spotkania z Jezusem, takiego spotkania osobistego, bliskiego, mocnego. Więc to wszystko może oczywiście i znaczy na pewno także to, co materialne, to, co widoczne, ale myślę, że ważniejsze nawet jest to, czego nie widać. I kiedy Jezus daje nam słowo, a kiedy słuchamy tej Ewangelii, to mamy prawo też ją odczytywać jako słowa kierowane do nas. Więc kiedy Jezus mówi, pójdź za mną, wstań, chodź, przestań się bać i zostaw to wszystko, co było. Znowu nie w znaczeniu, dobra, zaczynasz nowe życie, co było, to było, trudno, prawda? Kogo poraniłeś, jeśli komuś zrobiłaś coś złego, to nie szkodzi, to już trudno, jego strata, a ty teraz będziesz święta, ty będziesz od jutra świętym. Nie, nie, no nie w tym sensie. Trzeba będzie te rzeczy ponaprawiać, stanąć wobec nich, ale można to zrobić tylko wtedy, kiedy się wstanie i wyruszy. Więc zostawić wszystko to mieć siłę do tego, która bierze się ze słowa Jezusa, z Jego wezwania. I teraz, jeśli Mateusz spotka się z osobami, które skrzywdził, a spotka się na pewno, być może kiedy rozdzielał chleb, który Jezus rozmnożył, to nosił go ludziom, których wcześniej oszukał, źle potraktował, potraktował jak śmieci, nadużył swojej władzy celnika. Być może kiedy głosił słowo, kiedy wyrzucał złe duchy, no w rozmaitych sytuacjach prawdopodobnie mógł spotykać te osoby, które skrzywdził, więc nie miał możliwości uciec od swojej przeszłości, więc musiał wracać nieraz do tamtego momentu z komory celnej, kiedy Jezus powiedział do niego: pójdź za mną, i na nowo musiał tego gestu dokonywać, tego odważnego wstania i pójścia za Jezusem. To się dokonuje w sercu. Nie chodzi tu o nogi, o tyłek, który się podnosi i wstajemy, idziemy, tylko chodzi o serce, o decyzję, która Jeśli jest powodowana słowem Jezusa, to ma konsekwencje bardzo mocne. Konsekwencje to znaczy takie, że ucisza strach i odcina te macki diabła, jego oślizłe, śmierdzące paluchy, które chce zacisnąć na naszym gardle, mówiąc, ty się nie nadajesz, albo spójrz na swoją przeszłość. Kim ty myślisz, że jesteś? Co tobie się wydaje, że co, teraz już będziesz kimś nadzwyczajnym, świętym? No nie. Inni niech będą świętymi, ale ty jesteś nikim. Więc takie oskarżenia będą wciąż atakować i Mateusz na nowo musi wciąż podejmować tę decyzję, że chce iść za Jezusem i dlatego możemy cieszyć się, że tak wielką moc ma słowo Pana Boga. Moc, która przychodzi do nas także wtedy, kiedy słowo rozważamy. No bo Mateusz przecież nie słyszał codziennie od Jezusa: ej Mateusz, wstawaj, już 7:00, pójdź za mną, idziemy po bułki do sklepu. Tylko musiał to słowo, które usłyszał w Kafarnaum, w komorze celnej, odtwarzać w sercu, rozważać je, zastanawiać się, cieszyć się nim, wzbudzać echo tego słowa, tak żeby go słuchać i moc, którą otrzymał wtedy, czyli w tym momencie, który relacjonuje nam Ewangelia, ta moc przychodziła na nowo i na nowo wyrywała go ze strapień, być może powodowanych niepotrzebnym analizowaniem przeszłości, roztrząsaniem tego, co będzie w przyszłości. No, jeszcze z rozmaitych powodów różnych może przychodzić zniechęcenie czy pragnienie wycofania się, ale kiedy rozważa to słowo, to ma na nowo siłę zostawić wszystko i pójść za Jezusem. Myślę, że możemy sprawdzić jakość naszego rozważania słowa właśnie w ten sposób. Czy dostajemy siłę, żeby na nowo wyruszyć? Na przykład, czy dostajemy siłę, żeby na nowo przebaczyć? Albo jeśli nie mówimy już o czymś tak dramatycznym, że wymaga przebaczenia, to przynajmniej, żeby no tak pogodnie spojrzeć na drugą osobę, która na przykład, nie wiem, denerwuje mnie niesamowicie, albo w moim odczuciu, czy nawet obiektywnie popełnia ciągle jakieś niepotrzebne gafy, jakieś błędy, które no, kosztują nas wszystkich. I tego dałoby się łatwo uniknąć, gdyby wystarczy po prostu chwilę się zastanowić, zapytać kogoś, nie działać pochopnie, a ten ciągle robi dokładnie to samo i wciąż musimy my za to wszyscy płacić, jakoś niepotrzebnie zupełnie ponosić koszty, w sensie, nie wiem, czasu, zmęczenia, jakiegoś odkręcania spraw. I jeśli moje rozważanie słowa jest prawdziwe, jeśli słucham słowa naprawdę i dopuszczam je do serca, to za każdym razem na nowo dostanę siłę, żeby do tej osoby podejść i działać na nowo. Żeby wybaczyć, żeby zapomnieć to, co było, żeby... Oczywiście w świecie będzie to nazwane, że to jest głupstwo, głupota, że to jest naiwność, ale w sensie duchowym jest to korzystanie ze słowa, które, jak już wiemy, bo 1000 razy o tym mówiliśmy, nie tylko daje nam siłę na ten moment, kiedy działamy, kiedy mamy coś zrobić, ale za każdym razem, kiedy słowo przyjmiemy i ono nas popchnie, pociągnie, czy powie pójdź za mną, to za każdym razem nasze serce zostaje odrobinę bardziej umocnione. Zostaje nakarmione, nasycone, dostaje tych duchowych mięśni, żeby stawać się silniejsze.
I dzięki temu jeszcze większe przeciwności przechodzić, odpierać groźniejsze ataki, które jasne, będą przychodzić, ale posłuszeństwo Słowu, czy jeszcze wcześniej to autentyczne słuchanie Słowa, taką łaskę, taką siłę nam daje. Więc dla mnie ten moment, kiedy Mateusz otrzymuje od Jezusa Słowo i zostawia wszystko, to jest przede wszystkim właśnie to, że zostawia swoją przeszłość w sensie tego, co zrobił źle. I nie mówi, Boże, jestem nikim, jak ja pójdę, przecież tyle złego narobiłem. <laughs> Jezus mówi, ale właśnie po to przyszedłem po ciebie. No ja wiem, ale wiesz, może ktoś tam lepszy, bo Boże, ja taki nijaki. I z drugiej strony też te negatywne opinie, te wszystkie, co mu się rzeczy w głowie kłębią być może, jakieś strachy, nie wiadomo co tam jeszcze, to wszystko zostawia, odcina i mówi, okej, jeśli ty mnie wołasz, no to ty wiesz lepiej, to ja idę za tobą. Dla mnie to jest cudny moment i życzę wszystkim wam, żebyście cieszyli się tą jutrzejszą, dzisiejszą, wczorajszą Ewangelią i przyjmowali do serca to zaproszenie, wezwanie, które Jezus skierował do celnika i kieruje też i do nas. Oczywiście, jeśli ktoś nie słuchał Daję Słowo przygotowanie, to jest trąba. No cóż mam powiedzieć więcej? A co to jest Daję Słowo przygotowanie? No to już tłumaczę. To jest cykl takich programów na YouTubie, które od 3 lat tworzymy my jako Franciszkanie. Raz w miesiącu przynajmniej taki odcinek tego cyklu zamieszczamy na YouTubie i jest to wyjaśnienie bardzo szczegółowe wszystkich 4 fragmentów biblijnych, które na daną niedzielę są w liturgii Słowa, czyli pierwsze czytanie, psalm, drugie i Ewangelia. I na tę niedzielę dzisiejszą, czyli niedzielę 10 roku A, przygotował to rozważanie ojciec Tomek Szymczak, doktor biblistyki, nasz brat z Rzymu, gdzie wykłada Pismo Święte właśnie. I moim zdaniem, już mówiłem to kilka razy, jest to najlepszy odcinek z tych wszystkich 30 chyba dwóch, które wypuściliśmy do tej pory. Jest naprawdę fascynujący, zachwycający, jest długi, ale nie da się mówić o rzeczach ważnych, o wielkiej ilości rzeczach niesamowitych, no w 5 minut, więc jest to długie, ale warto, jest cudowne i więc zapraszam, żeby posłuchać. Link jest oczywiście w opisie filmu. I już niedługo kolejny konkurs biblijny. Raz w miesiącu mamy pytanie biblijne, zagadka biblijna, więc już się zbliża. Mamy 1/3 czerwca i raz w miesiącu, czyli pewnie za jakieś 10 dni najpóźniej taka zagadka biblijna się pojawi. Być może teraz z nagrodami, więc trzeba będzie, jeśli będziecie chcieli nagrodę, odpowiedź raczej przysłać. I jeszcze ostatnia rzecz, chciałbym jeszcze zaprosić na rekolekcję, bo jeszcze kilka miejsc zostało, ojciec Piotr mówił, do Gdańska na przyszły weekend. Rekolekcje Trzecia część walki duchowej, pokusy Matki Bożej. W jaki sposób Maryja była kuszona przez diabła, więc przede wszystkim będziemy starali się odkrywać mniej znane momenty z życia Maryi i to, w jaki sposób diabeł ją próbował atakować, ale też tym samym będziemy poznawać sposoby, jakie my możemy chronić się przed atakami złego ducha, nawet nie w momencie już samych ataków, ale co robić, żeby do tych ataków nie dochodziło. Będę też opowiem pewną historię związaną z Parkiem Narodowym Yellowstone, w którym kilka dni spędziłem przed laty i tam odkryłem fantastyczną historię związaną z tym parkiem, która moim zdaniem genialnie opisuje pewne mechanizmy duchowe w nas. Ten przykład jest moim zdaniem przekapitalny i byłem zachwycony, kiedy to odkryłem, kiedy tam na miejscu to zobaczyłem, więc tym też się będę dzielił. Więc jeśli ktoś jeszcze może, zapraszamy serdecznie. Przyszły weekend Gdańsk, zaczynamy w piątek kolacją i kończymy w niedzielę obiadem. I to na razie w takim razie tyle. Pokój i dobro.